Ale pogoda. Patrzcie, jak pięknie. Ha! Patrzcie, jak pięknie.
Siema, siema.
Jadę z live'em. Teraz jestem na Wi-Fi, to jest troszeczkę... Jest, no, na... Co?
Na lewej.
Na lewej, E, L, O.
Przecież tam.
O ty, skubany. Zacina bardzo. O ty, Max, to nie powinno zacinać. Jestem, siema, jestem, mam, o tu jest za mną domek Wi-Fi, i także nie powinno ciąć. Jak teraz jest lepiej niż przedtem? Przedtem był falstart, bo oranżu tu nie ma. Będzie, tak, będzie, będzie.
Dobra, ja trochę sobie wrzucę tu dach tych zabawek, żeby nie zmoknąć.
A co? I tak to wygląda. Uuu, jaki bąk. No, przedtem na oranżu, teraz na wi- No takie jest mocne, trzydzieści. To dobrze. <laughs> Co to jest? Co to jest trzydzieści F P S? Klatek na sekundę, tak? Klatek na sekundę. Ktoś się dobijał. Po ile, co po ile, co po, co po ile K G? Się dopiero się schodzicie. Patrz, bąki się obudziły. Siema łowca Igor. Patrzcie, jak śnieg zapieprza. Patrzcie, jak śnieg zapieprza. Pozdrowienia od Adama, dzięki. Biorą, biorą. Duże są. Ile będzie, ile amury ile będą miały? Z szesnaście?
No, jak nie lepiej.
szesnaście. Czy będzie się pozbywał lentusów? Bartosz, będę się pozbywał, ale będę się pozbywał. Ale sypie, ty patrz. Patrzcie się tu. Przed chwilą słońce było, a teraz śnieg sypie. Grze-, ty, Grzesiu, ty.
Co tam?
Co?
O, i tak jest. Nie pierdzie.
Adam siadał. Kto to jest Adam?
Dzięki.
Kiepsko dziś z live. Czego, Radku, kiepsko? Czego, Radku, kiepsko? Witam ciebie, Mar-, witam, witam ciebie, siema.
Masz se siadnik.
To było u mnie.
No u ciebie.
Tak?
Tak, tak.
To było u mnie. Przestaje sypać. Siema, dzięki Mariusz. Radku, live jest w plenerze, to i zasięgi są kiep-, bardziej kiepskie. Zacina troszkę. No tak, zacina. Klatkuje. Tak, bo Radku, jestem na rybach. No taki zasięg jest, ja nic nie poradzę. To jest wszystko, Radku, uzależnione od, zasie-, od zasięgu. Chciałem wam pokazać po prostu, jak to po prostu wygląda. Patrzcie, jak się zmienia. Słonko wyszło, ty. Patrzcie.
Normalnie wyszło słoneczko teraz. Spójrzcie. Klatkuje. Biorą, Bambo, cały czas są brania, cały czas biorą. Jeden karp wyjechał, chłopaki jesiotry połowili, także karpie biorą. Idzie Grzesiek walczyć o na spinning. Grzesiek, tylko trzymaj się barierek, bo jak cię pociągnie to
Barierki mnie... To barierki mnie będą trzymać wtedy, wiesz?
no, bo jak cię pociągnie to ho ho ho. Oj, Grzesiek spinninguje. Tam fajne trzciny są. Może później wrzucę w te trzciny. Byłeś na Oleśnikowej. Nie byłem, Lucek, na Oleśnikowej Dolinie. Gdzie to jest? Gdzie jest Oleśnikowa Dolina? Ale Grzesiu, lipa ten live. No słabo, słabo z tym, no. Z netem słabo, nic nie poradzę, nic nie poradzę. Dobra, słuchajcie, jak jest słaby net i słaby ten, nie będę wam błędów, nie będę wam was tutaj męczył, jak jest słaby po prostu zasięg i słaby jest net. Także chciałem wam pokazać, o, że jestem na rybkach, że fajnie jest, siedzimy, nie?
Tak, jest dobrze.
Jest dobrze, łowimy rybki, zrobiło się słoneczko, kawkę idę dopijać i co? Film z tego będzie, także nie męczę was, jak jest słaby zasięg, u mnie wszystko jest tutaj bardzo dobrze, a nie wiem jak tam u was, nie? Chciałem wam pokazać w plenerze co nieco. Trzymajcie się, trzymajcie się. Film kiedy będzie, jak zrobię. Trzymajcie się. Miłego dnia wszystkim życzę. O kurde, Grzesiu.